Dobra, ba- baleronik zawinięty. Kurna, przycisnąć się tu trzeba. Teraz graty. Taker, nożyk. Ładny warkoczyk <laughs> zawinięty. Teraz muszę go podwiesić tutaj do krokwy.
Three, two, one, go.
Wszystko robię na sznureczkach od snopowiązałki, czy tam od, od, od wełnowania, bo to też bardzo pospolity sznurek do łapania wełny w krokwach. Także ja robię super, żeby przez szywkę nie chciał spaść, Puh, wysunąć się. Jak takierować sznurek, to pewnie większość z Was wie, ale ze trzy zszywki coś mi nie dobija. Muszę mu mocy dać. I teraz sobie patrzę, ile mi sznurka będzie potrzeba. Mniej więcej do, za, do zawieszenia. I tu muszę rurę spiro sobie wyłamać. O. No to będzie teraz problematyczne z przyczepieniem go tutaj, ale dajecie spinkę, za-, zakręcacie, dajecie spinkę, zakręcacie jeszcze raz. Ile razy tak zrobicie, tym mocniej będzie. Nie ma bata, żeby to wam, wiecie, yy, puściło w jakimkolwiek sensie yy, od samego wiszenia, że tak powiem. No gdybyście z tym walczyli w jakiś sposób, no to podejrzewam, że moglibyście to powyrywać, ale jak będzie wisiało, to na pewno wam to nie spadnie. No i tak jadę po kolei. Później tu sobie muszę tylko dowinąć wełny, bo wiadomo, że jak ją wyginam, to mi się z tyłu, z tyłu się spiro odsłoniło, więc tu jeszcze taki kapturek z wełny zrobię, który będzie się trzymał. Tej wełny go tam wcisnę za, żeby mi to ładnie dociepliło i później góra też będzie docieplona. Znaczy z tą górą to tak jak mówiłem, jeszcze się zastanawiam, czy jest sens, żeby ją docieplać yy, tam na górze, czy już tego, czy już tego nie robić. Z delikatnym, może delikatnym spadkiem do pomieszczenia. O, z szywką mnie uderzyło, ale żem pożałował tutaj tego sznurka.
Ale będzie trzymało. Mówię, to to zerwać to jest. No i co, no mówię, i tak lecę, i tak podwieszam i delikatnie schodzę w dół, żeby, mówię, tak jak powietrze idzie z, bud z budynku, z pomieszczenia, to żeby te powietrze miało tendencję do góry, do góry, żeby ono chciało wychodzić. I będzie elegancko. To, to, to już jest luksus robota. Najgorsze to jest te właśnie owijanie tej róży, gdzie się musi do niej tulić, ona was po twarzy smyra, no coś pięknego, po prostu bliskość taka, że... I wychodzimy. No dobra, tak jadę po całości. Zaraz sobie tu wełnę układam. Uff, przyszedłem coś sobie porobić trochę, to i sobie napalę w kozie. Ale się pogoda spaprała, się zrobiło bagno. Pstryk. Tu mi został już taki kawałek wełny tylko do dorobienia, ale tu się bije z myślami, jak zrobić wentylację, bo tak jak mówiłem chyba wcześniej, robię tą wentylację na środku tam między... No środek sufitu wyłapię. Tu będzie wanna, tu będzie kabina, więc będzie zbierało. I nad geberitem i łączę to w trójniku. Tylko że tak sobie myślę, nie wiem ile widzicie, tak sobie myślę, czy nie wyjść yy, tutaj, jakbym wyszedł tą wentylacją i tu z kibelka jakbym wziął tą wentylację, to nie pchać jej aż tam, gdzie zrobiłem dziurę, wiecie, yy, i, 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 i do kominka, tylko zrobić dziurę tu gdzieś w tym miejscu, bo tu jest nisko, tam zaraz jest skos dachu przecież na górze, i pójść, bo tam zostawiłem sobie jeden luft wentylacyjny w kominie, mam nieużyty. Czyli tą spiro bym wyszedł na sufit i bym poszedł później górą, ten luft bym rozkuł i bym się tam wczepił. I chyba to będzie najlepsze rozwiązanie. Powiem wam, że jak się napuszyła ta wełna, to to nawet jest, kurczę, nawet jest grubo. I chyba tak zrobię, że nie będę ciągnął tam, chociaż dziurę mam powycinaną, ale to z tego małego wuceta tam pójdzie. A tu pójdę w tą stronę i, i tym, i, i że tak powiem, do tamtego komina. Przyciąłem się, kurczę, zawieś, zawiesinę mam jakąś. Tylko że przewód sobie tutaj wypuściłem, dodatkowy, nieplanowany, i on mi wychodzi tam koło tych rur Spiro, bo miał być tam yy, podłączony wentylator. Nie będzie wentylatora w łazience. O, tu macie dziury i tam ten przewód mi wyłazi, widzicie, on tu idzie. I będę musiał po krokwach nim pójść i dojść tam do komina, żeby wentylator podłączyć, bo pomyślałem sobie tak, że założę tu Założę tu y, dzwonkowy przycisk. To na razie tylko tak myślę. Dzwonkowy przycisk, który będzie służył do wzbudzenia wentylatora i przykładowo on będzie ustawiony tam na górze, nie wiem, no na pięć minut, żeby chodził pięć minut, czyli jak ktoś się będzie kąpał, no to tym dzwonkowym sobie kliknie. Można się iść kąpać i wentylator działa. I wyciąga nam y, parę. Albo jak się dobry, dobrą rzeźbę postawi, no to też przy wyjściu z łazienki klik tego dzwonkowego y, wentylatora, czy tam przy wejściu go kliknąć i wentylator się załączy i pięć minut na, na czasówce będzie ustawiony, będzie chodził. Myślę, że to jest dobre rozwiązanie, bo mogę go włączyć niezależnie od oświetlenia. Bo normalnie zawsze macie pod oświetlenie podpięte, prawda? Że zapinacie oświetlenie, wentylator dostaje wzbudzenia i zaczyna chodzić. I zawsze wam tu fyrgoli w łazience. Zawsze go słychać. A tak to on będzie przy kominie samym i tu będzie cisza, tu będą tylko kratki i będzie sobie ładnie wyciągało. Myślę, że to dobrze przemyślałem. A czy będzie dzwonkowy przycisk, czy będzie zwykły taki na klik, żeby włączyć, wyłączyć i wiecie, z diodą, że jest za, za, zapalone, żeby było widać, żeby nie wyjść, żeby cały dzień wentylator nie chodził, no to już wyjdzie w praniu, ale przewód jest i tak sobie to robię. Tam dziura, później tu, tylko mówię najgorzej, że to mi wyszło praktycznie w osi ten profil, ale to zaraz rozmierzę. I wychodzę na sufit i na suficie tam będę później, raczej wychodzę na strych i strychem później idę do komina, bo szkoda tego jednego wentylacyjnego luftu w kominie, żeby on został nieużyty. A tu pójdę sobie z wuceta, czyli tu kratka będzie wucetowa i ona wyjdzie mi na górę. Na dobrą sprawę z wuceta to bym mógł mieć yy, wentylację tylko na górę, nie musiałbym wyciągać nawet pod, do tych kominków dachowych. No ale jak są, to, to się podłączy. Nagadałeś się, nagadałeś się, a nie wiem, czy ktoś coś zrozumiał. <clears throat> Biorę się tam za układanie tego kawałka wełny, bo tam to muszę całe zasłonić, zaraz dziurę wy, wytnę i drugą wełnę i, dru, i dziura i spiro. Kurczę, tak przechodzę, patrzę, że tu kapki cyny leżą. Mówię, skąd tu kurde cyna? Przecież ja tu nic nie lutowałem. Nic nie było tutaj spawane, ani nic, żeby cynować czy coś. A tu tak dopierdzieliłem do pieca, że mi się cyna z kolanka. Widzicie ten świecący ślad? Cyna się skrapla, kolanko mi się roz, rozcynowywuje. Zobaczcie, tu jest cyna. Normalnie, ile to jest? To jest ze dwa metry dobre od, od kozy. Tak dopierdzieliłem do pieca, że się zaczęło kolanko rozcynowywać. <laughs> Zaraz mi się je rozleci. Kurde, bo to jest od rynien. Nie miałem takiego kolanka, wiecie, paleniskowego, to wziąłem kawałek od rynny starej. I patrzę, że za duża temperatura jest i się rozlatuje. Cholera jasna. Dobra, dziura zrobiona. Musiałem na górę wyleźć, żeby przewiercić, bo mi nie sięgała otwornica. Dziurka jest. Robię teraz spiro. Yy, ocieplam je piątką i, i wkładam. Dobrze. Spiro rozciągnięte. I teraz tak.
Żeby to dobrze zrobić, to chyba zrobię to tak. I będzie gitara, bo tu i tak łączniki wchodzą, czyli spiro mi na wierzch nie nachodzi. Dorobię tu takie płetwy z obu stron, czy tam z, z trzech stron, czy z dwóch, z czterech, nieważne. Muszę to przymocować jakoś tu, pójść na górę i te płetwy poprzykręcać. To teraz muszę to jakoś to zamocować, żeby to mi tylko wisiało. Mógłbym, wiecie, tutaj przez otwór dać wkręta w deskę, tu wkręta w deskę, ale zrobię to tak po cywilizowanemu i później tą rurą pójdę tu nad kibelek, a tą rurą pójdę tutaj nad prysznicę. I złączone jest mi to w jedno, a później tam pójdę sobie do komina i się wkuję w wentylacyjny i będzie pięknie ciągło. Samo grawitacyjnie, ale później włożę tutaj ten wentylator, wiecie, ten wewnętrzny, zapomniałem jak on się teraz nazywa, ale pewnie napiszę. Gdzieś tu napiszę, jak on się nazywa. Ten wentylator. Co się wkłada go w rurę i, i, i tam przewodzik mam, więc będzie wszystko banglało. Tak jest, plan jest dobry, teraz go trzeba wykonać. Druga osoba jakby była, to wiecie, tu by przytrzymał, drugi by przy tamtej strony by to zblokował. A samemu to jest kombinacja alpejska. No ale już układam tą, tego Euroula, wełnę i wam powiem, że w porównaniu do tej kurcze chińskiej to jest po prostu bajka. Bajka, jeżeli chodzi o taflę, jak ją rozwiniecie, jest taka fajna płaszczyzna, jest taka, no fajna jest. Ostatnia rolka tej chińskiej jakaś była taka w ogóle, taki śledź cienki. Dlatego tą ostatnią rolkę położyłem praktycznie tu, na łazienkę i kawałek na to. I rozwijam tutaj piątkę. Jak zrobię tylko tą wentylację, to później rozwijam tutaj pasy piątki jeszcze na to, żeby to docieplić, bo, bo słabo wyglądała ta ostatnia rolka. A mam cztery przecież piątki, więc muszę je wykorzystać. Biorę się za, te, za ten trójniczek, zaraz sobie dorobię płetewki i muszę go jakoś zamocować od dołu i na górę go przykręcić. A płetewki to normalnie, wiecie, ze skrzynków profila. O. Jak mi to wyjdzie nad, nad, tam nad sufit, to tutaj dam tą płetwę. Jedną z jednej strony, drugą z drugiej, później tu wkrętem przykręcę do deski i jest sztywno trójnik się nie, i się nie ruszy w żadną stronę i się nie obróci. Także takie o, takie coś.